I wracamy ponownie po przerwie do naszego wydania specjalnego. Witam kolejnego gościa, pani poseł Agnieszka Wojciechowska van Heukelom. Kłaniam się nisko.
Witam pana redaktora, witam serdecznie wszystkich państwa.
Chciałoby się rozmawiać o przygotowaniach do Wigilii, do świąt, o tym, kto piecze jakie pierniczki, kto robi jaką kapustę, no ale obecny rząd dostarczył nam zupełnie innych prezentów przed świętami. Rozmawiamy o tym, co się dzieje od wczoraj w mediach publicznych, o tej próbie, bo ta próba cały, cały czas trwa, przejęcia tych mediów. No tak się składa, że pani była tam wczoraj na Woronicza, no więc może posłuchajmy od uczestnika tych wydarzeń, jak to od środka wyglądało.
Proszę państwa, zacznijmy od tego, że to jest absolutnie niebywałe, co się wczoraj zadziało. Otóż Donald Tusk wzorem generała Jaruzelskiego przed laty postanowił zaatakować przed świętami w sposób równie niezgodny z prawem i łamiący wszelkie zasady demokracji i praw człowieka. Kiedy marszałek Hołownia ogłosił z mównicy sejmowej, że niby w ostatniej chwili zwołuje jakiś opłatek, bo wcześniej nie był planowany żaden opłatek w Sejmie, to właściwie w tym samym czasie zaczęto atakować publiczne media i oczywiście część nas posłów natychmiast pojechała, żeby zobaczyć, co się dzieje. Pojechaliśmy z poselską interwencją. To jest absolutnie niebywałe, że do budynku publicznego wtargnęły jakieś osoby, co do których nie wiadomo było, kim są. Dziennikarze też nie widzieli żadnych dokumentów, na podstawie których te osoby miałyby działać. To wszystko jest następstwem przejętej przez koalicję Ośmiu Gwiazdek, którą teraz możemy wszyscy spokojnie nazywać koalicją 13 grudnia, bo to jest naprawdę tradycja generała Jaruzelskiego, którą kultywuje Donald Tusk, że ta koalicja uchwaliła taką uchwałę, która pozwala im w pewien sposób na mocy uchwały, czyli nie na mocy przepisów prawa, czyli z naruszeniem prawa, ale przy pomocy uchwały właściwie wejść do każdej prawie instytucji publicznej. I musimy być tego wszyscy świadomi. Mało tego, proszę państwa, sposób, w jaki my posłowie byliśmy traktowani. Przecież ja mam immunitet, przecież ja mam legitymację poselską, przecież jestem funkcjonariuszem publicznym, a funkcjonariusz publiczny na służbie, czyli policjant, nie ma prawa mi bronić wejścia do jakiegoś budynku. Tymczasem wczoraj w miarę upływu godzin coraz większa ilość policji przed budynkiem na Woronicza, gdzie byłam, doprowadzała do tego, że tak naprawdę my praktycznie nie mogliśmy do tego budynku wejść, a tam nasi posłowie siedzą, my tam dyżurujemy i się zmieniamy, ponieważ w środku są jeszcze ludzie, w środku są też postronni ludzie, którzy przyszli bronić telewizji i ci ludzie są też traktowani w sposób absolutnie skandaliczny, ponieważ my jako posłowie wczoraj musieliśmy interweniować, żeby pozwolono im skorzystać z toalet. Czy państwo sobie wyobrażają reżim Tuska? Zresztą to jest typowe dla Platformy Obywatelskiej, bo w mieście, w którym ja mieszkam, czyli Łodzi, prezydent miasta Łodzi też odcina ludzi od toalet, bo 1/4 mieszkań komunalnych nie ma dostępu do nich. Więc tak naprawdę Siedzą ludzie w holu telewizji budynku na Woronicza i nie mogą, ci, którzy zdążyli tam wejść, i nie mogą skorzystać z toalety. To jest absolutne bestialstwo, to jest po prostu terror, to jest reżim i ja uważam, że naprawdę my wszyscy jako Polacy powinniśmy sobie też zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje, bo oczywiście wybór okresu przed świętami to jest tylko jeden powód tej sytuacji, a faktyczny powód tej sytuacji to jest fakt, że zagarnięcie w tej chwili mediów publicznych, które były też możliwością przekazywania informacji oficjalnych ze strony chociażby tutaj naszej, spowodowało, że ludzie się nie dowiedzieli na czas, że została właśnie przyjęta europejska polityka migracyjna. Krótko mówiąc, proszę Państwa, mimo że Polacy, którzy wzięli udział w referendum, ponad 90% Polaków wypowiedziało się przeciwko takiej polityce, jednakże migranci będą przyjmowani albo my jako państwo będziemy płacili wysokie kary. I to jest jakby tak zwane drugie dno tej całej sytuacji.
Tak, zwrócono uwagę na pewną koincydencję czasową, że to, co wczoraj i dzisiaj obserwujemy w związku z mediami publicznymi, no to jest temat, który w ogóle media kochają, tak? Coś się dzieje. I to całkowicie przykryło niezwykle ważne sprawy europejskie, które będą dotyczyły każdego z nas. Czy się zgadzamy, czy się nie zgadzamy, tak jak pani poseł powiedziała. Albo migranci, których przyślą nam tylu, ilu będą chcieli przysłać, albo kary za migrantów.
No niestety, ale proszę Państwa, no dla mnie na przykład jest oburzające też zachowanie marszałka Hołowni. Ja oczekuję oczywiście i na piśmie odpowiedzi od marszałka, ale oczekuję też od szefa obecnego służb wskazanego przez Platformę Obywatelską, przez Koalicję Obywatelską, a właściwie Koalicję 13 grudnia, bo tak spokojnie już ich możemy nazywać. Na mocy czyjego rozkazu, na mocy jakiego paragrafu prawa raptem policjant mógł nie wpuścić do publicznego budynku posła? Nic mi nie wiadomo, żebyśmy mieli stan wyjątkowy czy wojenny. Chyba że ja o czymś nie wiem, więc też bym się chciała dowiedzieć, czy takowy został wprowadzony, bo w każdych innych okolicznościach policjant nie ma takiego prawa.
Wejdę w słowo pani poseł, dlatego że pojawiło się takie sformułowanie w tej uchwale, o której pani poseł mówi, uchwale, czyli akcie prawnym no, niższego rzędu niż ustawa. To wie student chyba pierwszego roku już. Uchwałą nie da się w żaden sposób podważyć ustawy. Natomiast tam pojawiło się takie sformułowanie, które może otwierać furtkę do najróżniejszych działań. Tam jest mowa o okresie przejściowym, tak? Nie o stanie wojennym, nie o stanie wyjątkowym, ale okres przejściowy. I ja to dość uważnie czytałem, bo to było poprzedzone wieloma wypowiedziami, nazwijmy to autorytetów prawnych, tak?
Profesorów utytułowanych z dorobkiem naukowym, którzy uzasadniali, że no trudno, trzeba będzie połamać prawo, połamać praworządność, żeby przywrócić praworządność. Więc zachodzę w głowę, czego jeszcze możemy się spodziewać właśnie w owym okresie przejściowym?
Znaczy, proszę Państwa, no, zwracam się też do telewidzów w tej chwili. Niestety możemy się spodziewać wszystkiego, co najgorsze ze strony Donalda Tuska i jego towarzyszy, ponieważ to jest taka trochę sytuacja, jak Churchill mawiał, mieli do wyboru hańbę i wojnę, wybrali hańbę, wojna i tak będzie. To jest po prostu taka sytuacja i tak naprawdę jest mi bardzo przykro jako działaczce dawnej opozycji antykomunistycznej, nagrodzonej przez państwo polskie, osobie, która przez lata zajmuje się działalnością społeczną i nieraz stała na tak zwanych barykadach w obronie praw ludzi. Jak patrzę, jak teraz są ludzie traktowani, jak patrzę, jak są traktowani posłowie, nie przypuszczałam, że kiedy zostanę posłem, a jestem pierwszy raz posłanką, będę w takiej sytuacji. To jest po prostu wzorowane na najgorszych zachowaniach właśnie reżimu komunistycznego, tylko dodam jeszcze, że generał Jaruzelski w sposób mega nieudolny, ale próbował jeszcze udawać, że jest inaczej niż my wszyscy myślimy. Natomiast Donald Tusk w ogóle tego nigdy nie krył. On od początku mówił, że oszustwem dojdzie do władzy. To przecież ich ministrowie, którzy mówili za czasów, gdy rządzili, że państwo mamy z dykty, teraz przejęli z powrotem stery, czyli mamy znowu państwo z dykty. I w tym czasie, kiedy mamy znowu państwo z dykty, bo właśnie na czele mamy takie osoby, jakie mamy, to wprowadza się zapisy i przepisy doprowadzające do podległości Polski wobec Unii Europejskiej, co jest absolutnym skandalem. I myślę, że zarówno ja, moi koledzy, koleżanki, ale też wielu polskich patriotów i wielu zwykłych ludzi nie możemy do tego dopuścić. Także to jest sytuacja naprawdę bardzo, bardzo naganna. Natomiast ja zwracam Państwu uwagę na jeszcze jeden fakt, ponieważ przez lata Donald Tusk przy pomocy różnych mediów wykorzystywanych do propagandy dla właśnie Koalicji Obywatelskiej sączył jad, to tak naprawdę my jesteśmy w tej chwili w pewnym sensie, nawet w Sejmie to widać, narodem, który mówi, jest jednym narodem, ale mówi w dwóch różnych językach. I to jest też bardzo taka przykra obserwacja. Myślę, że to jest znacznie gorsza sytuacja niż była, kiedy był wprowadzany stan wojenny, ponieważ wtedy ludzie potrafili się zjednoczyć. A w tej chwili część ludzi stoi i przyklaskuje w sytuacji, w której łamane są prawa, łamana jest demokracja i łamane są prawa człowieka.
Ja myślę, że to nawet jest całkiem spora część, której nie należy bagatelizować. Ileś milionów naszych rodaków poszło do tych wyborów pod hasłem ośmiu gwiazdek i ten spektakl, który obserwujemy, jest w dużej mierze dla nich. Oni tego oczekują, tak, że będzie zemsta wywarta na tej znienawidzonej poprzedniej władzy. Co do naszych rozważań, co jeszcze może się w tak zwanym okresie przejściowym wydarzyć, przed chwilą otrzymałem informację, jakoby Marszałek Sejmu, pan Szymon Hołownia, ogłosił wygaśnięcie mandatu.
Podpisał. Tak.
Ja nie bardzo rozumiem, jak to jest, bo mandat zostaje chyba, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, musi być przegłosowany, tak? Większością głosu uchylenie mandatu. Marszałek, nie wiem, swoją decyzją chyba nie wygasza mandatu.
Znaczy, pan marszałek Hołownia po prostu pomylił okrągłe budynki i myśli dalej, że jest w cyrku, a to jest jednak Sejm i tutaj jakby widać to w każdym jego zachowaniu. Widać, że te obrady są też przygotowywane w sposób bardzo nieprofesjonalny, ponieważ my jesteśmy często jakby zwodzeni terminami, jakby wymyka mu się to spod kontroli, ale to, co zrobił w tej chwili z tym podpisaniem takiego wygaszenia, jest kolejnym skandalem, bo po prostu, proszę państwa, to się zaczyna coś takiego, że oto raptem poprzednicy polityczni, czyli w tym wypadku znani politycy Prawa i Sprawiedliwości, będą przez nich po prostu łapani i pod byle pretekstem szykanowani, bo jak mawiał kiedyś klasyk, dajcie mi człowieka, a ja wam znajdę paragraf. I to jest właśnie, to są wzorce Donalda Tuska. To jest w tej chwili państwo opresyjne, reżimowe. Mamy w tej chwili do czynienia z reżimem Donalda Tuska i nie boję się tego powiedzieć jako poseł człowiekowi, którego też mogę uznać nie za premiera, ponieważ on twierdził, że według niego prezydentem państwa jest Trzaskowski. No to ja nie uważam, żeby moim premierem był Donald Tusk. Co nie zmienia faktu, że są łamane wszelkie zasady, o które kiedyś wszyscy walczyliśmy. I naprawdę, proszę państwa, sytuacja jest taka, że w każdej chwili, w taki sam sposób, jak potraktowano media publiczne, bo to nie tylko telewizja, nie tylko radio i Polska Agencja Prasowa, ale w taki sam sposób można będzie za chwilę wejść do KRS-u czy do Narodowego Banku Polskiego.
No zresztą takie zapowiedzi są.
Takie zapowiedzi są i to się pewnie stanie. Pytanie, kiedy Polacy się obudzą i kiedy zrozumieją, że stali się elementem pewnej bardzo, bardzo niebezpiecznej gry, a stawką w tej grze jest po prostu Polska.
Pani mówi, zadaje pani poseł takie pytanie, kiedy Polacy się obudzą. Wygląda na to, że podział w naszym narodzie jest bardzo głęboki, że ta część, to nawiązuję do poprzedniego fragmentu naszej rozmowy, że ta część naszych rodaków, która przyklaskuje tej sytuacji, jest naprawdę bardzo duża. Oni się nie mają z czego budzić. Oni po prostu są teraz w swojej rzeczywistości i ta rzeczywistość bardzo im się podoba.
Znaczy oni po prostu przez lata byli karmieni taką papką propagandową, przygotowywaną zresztą też w dużym stopniu przez służby, bo jak popatrzeć, które media to robiły, to wiadomo, że oczywiście Wiertnicza i tak dalej, czyli media zakładane przez służby. Tak naprawdę ci ludzie po prostu w sposób umiejętny zostali zmanipulowani i najgorsze jest to, że oni naprawdę wierzą w to, co mówią, bo to jest najbardziej przerażające. Ja na przykład siedzę w ławach sejmowych obok części posłów z PSL-u.
No i dzisiaj usłyszałam w sali sejmowej, kiedy siedzieliśmy rano na posiedzeniu, takie zdanie z ust pani posłanki PSL. A przecież jak kobiety wyszły na ulicę, to wy je też represjonowaliście. Ale chwileczkę. Po pierwsze zacznijmy od tego, że policja kompletnie nic nie robiła, kiedy, no nawet nie wiem, czy mogę to nazwać kobietami, bo osobowaginy, jak oni sami o sobie mówią, stały i bluźniły.
Proszę Państwa, to co teraz, ja przerywam na moment pani poseł, bo to co teraz widzimy, to jest obraz na żywo z Woronicza.
Okay.
Trwa instalacja barierek wokół siedziby Telewizji Polskiej. Czyli to, o czym pani poseł mówiła, utrudnienie możliwości wejścia tam ludziom, którzy chcieliby zaprotestować przeciwko takiemu bezprawiu, jakie od wczoraj się tam dzieje. No bardzo jestem ciekaw. Tutaj możemy nawiązać do pana marszałka Sejmu, który jakiś czas temu ogłosił jako duży sukces początku swojego urzędowania likwidację barierek wokół Sejmu. No nie trzeba było długo czekać na barierki. Fakt, że w innym miejscu, ale wszystko w grze jest jeszcze.
Słów marszałka Sejmu nie można traktować poważnie, bo sam marszałek Sejmu nie traktuje się poważnie, sądząc po tym, jak się zachowuje. Natomiast ja po prostu, proszę państwa, jestem przeświadczona, że jesteśmy w historycznym momencie dla naszego kraju i jeszcze raz, jakkolwiek apeluję również o rozsądek, apeluję o to, żebyśmy jednak my, Polacy, naprawdę nie pozwolili na zrobienie z nami i z naszą ojczyzną tego, co się próbuje w tej chwili zrobić. Bo to nie chodzi o zmianę władzy czy przejęcie władzy. To chodzi o podległość, to chodzi o utratę suwerenności, to chodzi o to, że za chwilę na naszych ulicach będzie masa przybyszów z dalekich krajów, którzy będą robili to samo, co robią w innych krajach europejskich, czyli będzie się zwiększała przestępczość. Przecież to nie jest, proszę państwa, przypadek, że tydzień temu holenderski parlament przegłosował, i to w koalicji czterech partii większością, przegłosował, że nie będą wykonywali migracyjnej polityki Unii Europejskiej. Czyli Holandia może powiedzieć nie, a my nie możemy.
Proszę Państwa, my teraz łączymy się z naszym reporterem, który znajduje się w Sejmie, Paweł Błoch. Pawle, co się zmieniło, co się dzieje w tej chwili na terenie Sejmu?
W Sejmie trwa debata nad przyszłorocznym budżetem, ale wydaje mi się, że ta debata, co by nie mówić, jest dość ważnym elementem, ale nie kluczowym, ponieważ wczoraj wydarzyły się dantejskie sceny w telewizji publicznej, które wszyscy mogliśmy oglądać, chociażby dzięki transmisji telewizji Republika, dlatego że TVP Info zostało wyłączone. Przed południem została napadnięta poseł Joanna Borowiak przez silnych mężczyzn, o których mówił Donald Tusk niejednokrotnie podczas kampanii wyborczej, że przyjdą i zrobią porządek. No i wszystko wydaje się, że zaczęli robić ten porządek według Według słowa Donalda Tuska. Pytamy polityków koalicji 13 grudnia, jak komentują te wydarzenia, czy zostały podjęte jakiekolwiek kroki. Słyszymy najczęściej, że no, policja bada sprawę, nie wiadomo jak było. Podajemy przykłady, że przecież były nagrania, gdzie był jasno, czarno na białym można powiedzieć, był pokazany atak na poseł Borowiak. No ale wiadomo, posłowie mówią, że ciężko zweryfikować po kilku filmikach, ale tę część przed nami ucieka. Życzy nam wesołych świąt, za co bardzo dziękujemy i odwzajemniamy. No ale my pytamy o to, co się wydarzyło wczoraj w telewizji publicznej.
Dziękuję. Pawle, będziemy się z tobą łączyć jeszcze nie raz dzisiaj. Trzymaj się. A my wracamy do naszej rozmowy z panią poseł Agnieszką Wojciechowską van Heukelom. Proszę powiedzieć w takim razie naszym widzom, bo ogląda nas od wczoraj tak naprawdę miliony ludzi. Mieliśmy rekordową oglądalność wczoraj. Dobrze, że mamy dużą oglądalność, szkoda, że w takich okolicznościach. Proszę powiedzieć naszym widzom, no właśnie, co robić? No bo apel ogólny o to, że musimy się trzymać, musimy się przeciwstawiać, jest ważny, ale trzeba przejść do szczegółów.
Jasne.
Co robić konkretnie?
No ja myślę, że niestety w takiej sytuacji, w której w dniu wczorajszym, nie wiem, czy część z Państwa już na pewno za pośrednictwem stacji Republika to wie, ale tam przecież również wyłączono telefony. W momencie, kiedy zniknęły programy telewizji publicznej, proszę sobie zdawać też sprawę, że to jest poważny zamach też na spółkę Skarbu Państwa, ponieważ to są gigantyczne straty finansowe, wyłączenie przesyłu. A żeby jeszcze było bardziej zabawnie, choć wcale nie ma się z czego śmiać, to firma, która się zajmuje przesyłami, swego czasu została do telewizji wpuszczona, firma Entel, to jest firma z udziałami kapitału rosyjskiego, także w ogóle się nie ma z czego śmiać. Więc co robić? Ja myślę, że tak naprawdę część Polaków wie, co robić i w sytuacjach kryzysowych, skrajnych takich jak ta, należy potrafić się zorganizować. Przez potrafić się zorganizować rozumiem na przykład uruchamianie w sieci internetowej obiegu informacji. Właśnie my też się zwracamy do wszystkich ludzi, jak jesteśmy wśród tych demonstrantów, żeby jak najszybciej korzystali właśnie z telewizji Republika i z innych mediów tutaj niezależnych, które jeszcze mamy w Polsce, a mamy ich kilka. Na pewno warto pomyśleć o wydawaniu gazetek, gazetki. Ja myślę, że my naprawdę, proszę Państwa, będziemy w takiej sytuacji, w jakiej byliśmy przed laty i będzie to powtórka z rozrywki, bo przecież w każdej chwili można wyłączyć telefony i wtedy trzeba mieć opracowany jakiś sposób komunikacji. I to jest w tej chwili, uważam, jeden z kluczowych problemów, to jest właśnie sposób komunikacji. Zresztą dlatego właśnie jest atak na media publiczne, żeby zaburzyć sposób komunikacji, więc my musimy wszyscy jakoś dzielnie temu stawić opór.
Pani poseł, mamy takie informacje, że Polska Agencja Prasowa, która nie pozwoliła jak dotąd wpuścić do siebie żadnych samozwańców, ma być dzisiaj no, dosłownie szturmowana. Tam odbyła się konferencja, na której byli nasi przedstawiciele i my ją w tej chwili Państwu pokażemy. Konferencja w Polskiej Agencji Prasowej.